Wiecie, co dziś zrobimy? Jeszcze nie wiecie, ale ja Wam już mówię. Odtworzymy stylizację Angeliny Jolie! Jeszcze bo raczej nie zamierzam brać drugiego, chyba że jakieś uszkodzona. To zaraz wrócimy do Angeliny Jolie. O, czekajcie, czekajcie. Dostałam taką zgodę. Dawno odtwarzania stylizacji nie było, więc tadam! Zapraszam do oglądania. Przyjechałam dziś do Katowic i jestem w lumpeksie, w którym jeszcze nigdy mnie nie było. Także przy okazji odkryjemy również nowy lumpeks.
Without shouting and screaming, something new to me. Alone without being lonely, getting back to the old me.
Na start dostałam kluczyk, mogę sobie otworzyć szafeczkę i zostawić swoje rzeczy. Przede wszystkim płaszczyk, bo jest mi bardzo ciepło. Pierwsze co, podeszłam do strefy z cyrkularną modą ślubną, wyobraźcie sobie. To mnie tak przyciągnęło. Ja cały czas mam na sprzedaż moją suknię ślubną. Ostatnio mówiłam, że przywiozę ją do Lepiej Lepiej, ale znowu jestem spontanicznie w Katowicach, więc nie mam jej ze sobą. Ale w dalszym ciągu się sprzedała, więc w dalszym ciągu jest duża nadzieja, że się tam pojawi faktycznie. Jak najbardziej. Wow, ale ładna. 245 zł. Zobaczcie, to jest suknia nowa z metką. I jest naprawdę piękna ta suknia. W sensie to jest taki materiał, za którym ja osobiście trochę nie przepadam, ale krój podoba mi się bardzo. Takie odkryte plecy. Zobaczcie, jak tutaj zamek zapięty, to tak wyglądają plecki. Przód też piękny, góra piękna, rękawki też piękne, bardzo elegancka. Wow, zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego możemy znaleźć. Powiem Wam, że to jest naprawdę... Ja bym jej raczej na swój ślub nie wzięła ze względu na materiał, za którym nie przepadam. To akurat jest tylko taka moja indywidualna kwestia. Tutaj mam kolejną, też nową. <laughs> Niesamowite. To jest akurat duży rozmiar, to jest 48, ale też jest fajna i tutaj mamy taką bardziej satynkową opcję, całe zakryte plecy, w ogóle jest taka dość mocno zakryta, tylko dekolt, a tutaj dekolt no raczej większy. No zresztą zwykle przy takim rozmiarze ma się raczej większy. Wow! Kolejna z metką, też ładna. Przód mi się trochę mniej podoba, nie, ta góra mi się trochę średnio podoba, jakaś taka nie moja, ale tył mi się bardzo spodobał i jest też taka, ta ma taki materiał właśnie, jak ja lubię, taki i w ogóle ona jest taka ecru bardziej, nie taka typowo biała, nie wiem, ja to zawsze mówię, że taka komunijna, <laughs> więc jest ekstra. Kolejna taka sama też z metką, taka jak przed chwilą Wam pokazywałam, tylko to jest inny rozmiar, zaraz zobaczymy, 38. To jest fajne na przykład na przebranie, taki kombinezon ślubny, na przykład, nie wiem, przyjęcie albo jakiś aperityw, 85 zł, aperitivo, jak my na przykład mieliśmy we Włoszech po ślubie aperitivo i dopiero potem kolacja, impreza. Na przykład na takie aperitivo w sumie mogłabym w czymś takim się pojawić. I z tyłu ma jeszcze taką piękną kokardę. Naprawdę piękne. Jejku, od razu na start, no zaskoczyło mnie to mocno. Kolejna nowa za 240 zł i jest piękna. Patrzcie, jaki ona ma tutaj piękny rozporek. Jezu!
I taki ciągnąca się jest z tyłu, zobaczcie, jak idziesz to, jak idziecie, <laughs> jak panna młoda idzie, to tak się pięknie układa. Tył ma też, nie no, przepiękna jest. Wow, jestem zakochana, naprawdę. Serio, ale naprawdę, tak mocno serio. Ta też ładna, taka bardziej skromna, ale też jak najbardziej. Tutaj ładnie też fajnie będzie wyglądał brzuszek, bo będzie jakby taki delikatnie ala odkryty, jak to trochę wygląda, jakby była spódniczka i crop top, ale nie jest, to jest całość. O, a tutaj jest sukienka też mega. Jestem ciekawa, a metka jest odcięta, więc nie wiem jaki rozmiar, ale raczej obstawiam, że jakieś 36. No i ona jest też na takie bardziej jakieś aperitivo, cocktail party czy coś w ten deseń, taka mocno powycinane boki. Bardzo mi się podobają te ramionczka, piękne są i są takie sztywne, takie fajny klimat tworzą. W ogóle zobaczcie, jak to jest tutaj wykończone, one są tylko tak zrobione, czyli one są tylko tak po prostu ozdobnie założone na ramieniu, albo może można zrobić to tak, zobaczcie, że jedna jest na ramieniu, a druga tak opada. Tak tu i tu. No nie? I tutaj mamy znowu nową z metką ASOS 180 zł. I ja kocham też takie proste. Jest no po prostu, wiecie, ona się broni, po prostu panna młoda jest w niej jakby całą petardą. Ja nie lubię takich przerysowanych sukni ślubnych. Takich, że nie patrzę na pannę młodą, tylko patrzę na tę suknię, bo jakby ona jakby w pierwszy plan powoduje takie spojrzenie na suknię ślubną, a to jest taka kobiecość, taka delikatność i wtedy pan, tutaj jest delikatnie przywrócona, ale to by pewnie zeszło, to jest tylko taki brudek i panna młoda wygląda po prostu jak milion dolarów, jak taka, wiecie, taka księżniczka, taka delikatna, taka, no taka, że po prostu, żeby ją tylko schrupać. Oj, znowu taka skromna, ale po prostu robiąca taką robotę. O, to jest w ogóle suknia, która by była na mnie dobra, 34. Znowu nowa z metką i kosztuje 60 zł. Co jest nie tak z tym? Ja ślubu raczej nie zamierzam brać drugiego. Chyba że jakieś, wiecie, takie jak się mówi, na 10. rocznicę czy na 20.
Odnowienie przysięgi.
Odnowienie przysięgi, tak. Jaka piękna, matko. Mężu, nie macie ze mną, ale robimy odnowienie już po 3 latach. Bo ja chcę ubrać tą suknię, ale jest piękna. Ej, chyba przymierzę tą suknię, bo nie wytrzymam. Serio, nie, <laughs> tak? Ja chyba przymierzę z... Uszkodzona. Okej, dlaczego uszkodzona? Te dwie kropeczki? Co mi tam? <laughs> Czekajcie, ale może gdzieś jeszcze jest jakiś, nie wiem, jakaś dziura może gdzieś jest. Nie, to są strzałki. Po co te strzałki są? Nie wiem, o co chodzi, ale ja tutaj nie widzę żadnego uszkodzenia. No chyba że te kropki to jest to uszkodzenie. W sumie jakoś, biorąc pod uwagę suknię ślubną, no to raczej nie chciałobyśmy czegoś takiego mieć. Nie, odepchnęło mnie to i w dalszym ciągu chcę ją przymierzyć.
W ogóle to jest hit, bo ja przyszłam odtwarzać stylizację Angeliny Jolie, a pierwsze co poleciałam na suknie ślubne i suknie wieczorowe, ale jak to zobaczyłam z daleka, no to po prostu nie mogłam tego odpuścić. Uwielbiam, a jeszcze zobaczyłam właśnie te z boku tutaj, zobaczcie. Ja generalnie z Asosa kiedyś, jak byłam jeszcze mniej lumpeksowa, dużo zamawiałam sukien, znaczy dużo, no kilka. One są naprawdę super, ja je uwielbiałam, więc jak teraz już nie zamawiam, to bardzo się cieszę. No to prawda to jest 36, więc nie dla mnie, za duża, ale są nowe, normalnie, takie piękne, więc i one są wycenione, na przykład taka kosztuje 68 zł, a na stronie Asosa by kosztowała, no nie wiem, różne są ceny, 300, 400, 500, zależy jaka i tak dalej. Parę czynników na to wpływa, ale no mega się cieszę, że w takiej cenie i no i że z lumpeksu, gdzie ja już nie zamawiam przez strony internetowe w ogóle, to naprawdę dla mnie jest coś pięknego, dlatego zaraz wrócimy do Angeliny Jolie i odtwarzania stylizacji, a tymczasem przejrzę sobie jeszcze tylko do końca. Zobaczcie, jaka ta piękna. Co prawda to jest 40. No cudo, no cudo, piękny kolor, piękny materiał. Gdyby to była na mnie sukienka. Och, ach. To co, lecimy z odtwarzaniem stylizacji? Chyba wypadałoby. <laughs> Dorwałam jeszcze takie ładne buciki, które stwierdziłam, że sobie przymierzę, ale powiedziałam jednocześnie, że szkoda, że już nie chodzę w szpilkach, generalnie nie chodzę, ale jak zobaczyłam mój rozmiar, ładne są, ale nie są super wygodne. To jest stylizacja, którą dzisiaj odtwarzam. Ona się składa z jakiejś takiej bluzeczki cienkiej, trenczu, dużej torebki, szerokich spodni i takich szpilek, coś mniej więcej w tym stylu. Ona ma delikatnie zaokrąglone, one mają zaokrąglony delikatnie nosek. Tutaj znalazłam jeszcze drugą opcję, czyli dokładnie jakby który model ona ma na sobie butów, spodni i torebki. No my oczywiście nie znajdziemy tych marek, <laughs> na przykład Louboutinu raczej tutaj nie odkryjemy, ale bardzo podobne buty właśnie tutaj na tym dziale z sukniami ślubnymi dorwałam. Co prawda one są bardziej w szpic, ale kolor mają podobny. No tutaj jest taki bardziej pudrowy róż, prawda? No tak, jest bardziej pudrowy róż. Zobaczymy jeszcze ewentualnie, czy tutaj w ogóle w tym lumpeksie, bo jeszcze się za bardzo z nim nie zapoznałam, są jeszcze gdzie indziej jakieś takie buty podobne. Niemniej ja już je wezmę. Jeszcze tylko przymierzę, zobaczę, że w ogóle są na mnie dobre. <laughs> Ale ja już bym je wzięła, bo one by, no, mogłyby być jakby odwzorowaniem do tej stylizacji, którą, okej, są dobre. Do tej, nie do czarnych rajstop niestety, no ale nie będę ich zdejmować. Ale byłyby odpowiednie, żeby je odwzorować do tej stylizacji Angeliny Jolie. Teraz jesteśmy na wycenionej strefie. Tutaj jest taka właśnie wyceniona i też ta na wagę. A ja od razu Was zapraszam do kolejnego odcinka z tego miejsca, bo zaraz po nim pojawi się w kolejnych odcinkach kolejny, który nagram tutaj zaraz, bo stwierdziłam, że po odtworzeniu stylizacji Angeliny Jolie chcę tutaj jeszcze bardziej, wiecie, pogrzebać, poznać ten lumpeks, więc od razu zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Kliknijcie sobie dzwoneczek, żeby ich nie pominąć. No i przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za wsparcie, bo to każde kliknięcie subskrybuj dla mnie naprawdę jest ogromne wsparcie. A jeżeli już masz subskrypcję ze sobą, to przechodzimy dalej. Teraz przyszłam do strefy, ej, Vansy.
I to nie są Vansy, to jest
A, S, B. Ej, patrz. Ej, podobne, nie? <laughs> O Boże, ile tego tu jest. Pani droga. Zobaczcie ceny, na przykład takie balerinki 35 zł. One są nowe. Ładne są, takie classy, bym powiedziała. Ja mam zawsze problem z balerinkami, wam powiem, bo ja mam, nie wiem, niskie czy wysokie podbicie, nie wiem tego, w którą stronę. <laughs> Ale przymierzę je z ciekawości, bo generalnie lubię balerinki. Czasami, nie zawsze, ale czasami pasują. O, już nie mogę, już mnie obciera tu. Tylko założyłam i już po prostu czuję. Nigdy chyba nie chodziłam w balerinkach, serio. Mimo że miałam parę par, miałam różnych parę podejść, bo zawsze mnie one gdzieś tam gniotły. Te też są bardzo ładne. Gucci style. <laughs> Takie kwiaty i materiał jak Gucci trochę. Ile one kosztują? 38 zł. Naprawdę ładne. A ciekawa jestem na przykład ten krój, czy one tutaj też by mnie podbicie od razu gniotło. No dokładnie ta sama sytuacja. Od razu mnie gniecie pięta, nie mogę po prostu, ale bardzo ładne, prawda? Przyszłam na kolejny buty, tutaj dalej są buty, dalej patrzę za butami do tej stylizacji, z takim bardziej okrągłym czubkiem i takich bardziej w kolorze pudrowego różu. Tu nie ma, przejdziemy do kolejnego. Tutaj chyba też nie. Przyszłam jeszcze na chwilę na strefę wagi, zobaczyć jakie tu są buty, bo widzę, że też są, więc przejrzę. O, czekajcie, czekajcie. Patrzcie to. No idealne. Tylko one chyba będą na mnie za duże, ale zaraz sprawdzę. Ja nie pamiętam nigdy, czwórka to jaki to jest rozmiar. One są raczej 37 albo 6, takie większe, bo tutaj trochę mi ucieka pięta, ale nie mocno. Więc po prostu mamy idealne buty. Totalnie idealne buty mamy do tej stylizacji. Ja od razu odłożę te na dział sukien ślubnych, bo ja ich nie potrzebuję, więc może ktoś w międzyczasie sobie je kupi. A ja zabieram te, więc mam ze strefy na wagę, więc jeszcze taniej pewnie wyjdzie. Zaraz sprawdzimy w ogóle, ile one by dzisiaj kosztowały. Te buty kosztują 11 zł. Wow, no dobra, troszeczkę są tutaj przybrudzone, takie, no bo to jest taka, niestety taki materiał, nie wiem jak to powiedzieć, co to jest, taki no lateksowe coś, że każde otarcie tutaj widać. Nie wiem, czy to by się wyczyściło, może znacie jakieś patenty na to. Ja i tak ich raczej kupować nie będę, no nie będę, bo i tak na obcasach nie chodzę, no ale one są idealne do odwzorowania. Może rzadko chodzę, nie, że nie chodzę w obcasach, ale są idealne do odwzorowania stylizacji. Mam teraz dwa koszyki z działu wagowego i z działu wycenionego. Generalnie chyba nie można ich raczej mieszać, dostałam taką zgodę, więc dziękuję serdecznie za to. Jest to znaczne ułatwienie w przypadku nagrywania tego materiału. Niemniej generalnie strefy są oddzielone, są tutaj osobne kasy, więc raczej się nie chodzi tak w ten sposób. <laughs> A ja tymczasem muszę poszukać kolejnych rzeczy, czyli mamy jeszcze torebkę, bluzkę, spodnie i trencz, płaszczyk taki. Mogę przejrzeć i tutaj, i na strefie na wagę. Zobaczę, tak po prostu przejrzę, zobaczę, może tutaj coś wpadnie. Znalazłam bluzkę, no praktycznie idealną do stylizacji. Co prawda ona jest biała, a ta jest taka bardziej kremowa, perłowa, więc no nie jest w 100% identyczna, ale ma bardzo podobny dekolt, ma bardzo podobny materiał, jak patrzę, więc myślę, że będzie super pasowała. Białe też super pasuje do reszty elementów tej stylizacji. Duże wyzwanie, jeżeli chodzi o spodnie, bo kolorystycznie muszę je dobrać i materiałowo by było fajnie, a tamte były wełna kaszmir, z tego co było w opisie napisane. Takiego O taki materiał raczej będzie ciężko, a nawet gdybym znalazła, to dużo spodni, które gdzieś tam tutaj w międzyczasie przejrzałam, miały po prostu duże rozmiary. A tutaj znalazłam takie dżinsy, co prawda, beżowe. To jest rozmiar 36, mogą być trochę przyduże, ale z drugiej strony może też by pasowały. Po prostu inny materiał, krój w miarę podobny. No tamte nogawki, ona ma takie proste i takie luźne, opływowe. One się tak fajnie ten materiał układa dzięki temu. No tutaj takiego efektu nie uzyskamy, ale powiem wam, że ja je wezmę. W razie czego, jak nie znajdę innej, lepszej alternatywy, to spróbujemy z tymi spodniami. Ta torebka nie pasuje do tamtej za bardzo, ale z wzorami mi się tutaj skojarzyło. Jak ją wezmę na ramię, gorzej będzie, jak będę miała trencz na sobie, jak jakiś znajdę. Ale może wtedy zrobię taką inną stylizację, że będę miała tak torebkę. Przejrzałam już wszystko i chyba będę musiała pozostać przy tamtych, bo o ile nie ma jeszcze gdzieś więcej spodni, to nie znajdę nic takiego. Właśnie chciałabym coś takiego jak te. One by były super, ale w moim rozmiarze. A nie ma w moim rozmiarze. Widzicie, to nie jest taki łatwy orzech do zgryzienia. Co ja mam z tym fantem zrobić, jak tu są krótkie? Dobra, nie jest coś, co mi się jakoś super podoba i to nie jest taki trench, taki materiał, jak ona ma, bo ona ma taki... Tutaj nawet takiego nie widzę nigdzie. Co my tu w ogóle jeszcze mamy? To jest jeszcze coś takiego, ale to już mniej jeszcze przypomina mniej. Dobra, to przypomina w miarę, bo ona ma tam tylko kołnierzyk, no nie ma tam jakichś tutaj wzorków ani nic, ale ma guziczki tak podobnie i ma te takie, jak to się nazywają, takie tutaj przy rękawkach coś. Powiedzmy, że to by teoretycznie w miarę mogło być. I powiem, że mi się to podobało, ale do odwzorowania stylizacji się nada. Znalazłam torebkę. To nie jest torebka w takiej kolorystyce, jak ma przy sobie Angelina, ale jest duża, więc powiedzmy, że z tym tutaj jest połączenie. No i kolorystycznie będzie w miarę pasowała do tych rzeczy, które mam w koszyku, które zaraz przymierzę. No i na pewno znacznie ładniejsza jest od tej we wzory, co wcześniej ją brałam do ręki, więc stawiam na to, na te. Zobaczymy teraz, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Jestem zadowolona pół na pół. Z czego najbardziej jestem zadowolona, to przede wszystkim buty i t-shirt. To jest super znalezisko, są bardzo podobne. Tu w ogóle sobie tak delikatnie jakby to ramionczko zsunęłam z ramienia, żeby właśnie taki efekt był jak u Angeliny. Więc to są moje dwa totalnie idealne, że tak powiem, elementy. Torebka, no nie pasuje mi tutaj, przyznam szczerze, w ogóle. Fajnie, że znalazłam w ogóle jakąś dużą. Ogólnie no, nie mam nic ciekawego o niej do powiedzenia. Spodnie. Spodnie byłyby spoko, gdyby były długie, ale one niestety okazały się takie do kostki, więc no niestety to nie jest to. Oczywiście nie oceniamy w tym momencie moich czarnych rajstop, bo wiadomo, że one tutaj w ogóle nie pasują. Musiała być goła stópka najlepiej. A jeżeli chodzi o trencz, no to nawet podobny, nawet podobny. No jest inny materiał, jest krótszy, ma tutaj jakieś dodatkowe przeszycia, ale w miarę można powiedzieć tak pół na pół, no nawet 70% jest odwzorowany. Ogólnie stylizację oceniam tak na, no dobra, bądźmy dla siebie łagodni, czwóreczkę. <laughs> Oh my god, ta suknia jest chyba uszyta na mnie. Ja jestem w takim szoku. Jest tak piękna. Akurat ubrałam do tych butów, które miałam przed chwilą, do stylizacji Angeliny. Co prawda nie mam bielizny do niej, wiadomo, na sobie akurat, ale czuję się fenomenalnie. Podoba mi się na maksa, po prostu zobaczcie, zobaczcie jeszcze dodatkowo ten tył. Też jest po prostu obłędny. Przypomniało mi się, jak to było na ślubie, jak tutaj to wszystko, ten cały materiał przeszkadzał. <laughs> Moja świadkowa Monika, pozdrawiam. <laughs> Cały czas mi tam tył poprawiała, bo on się cały czas gdzieś tam, wiecie, zaplątywał, ale po prostu to jest coś pięknego. I ta suknia jest taka fajna też pod tym względem, że ona jest właśnie bardzo taka delikatna i ona w ogóle by pasowała nie tylko na okazję ślubną. Dla mnie uważam, że ona nie jest tylko na ślub, jest naprawdę na jakieś takie faktycznie bardziej wykwintne wydarzenia, ale nie tylko na ślub. I na przykład na rocznicę ślubu jak najbardziej się nada, a w tym roku na rocznicę ślubu jedziemy do Włoch. I może pojedziemy nawet tam, gdzie braliśmy ślub, tam gdzie mówiliśmy sobie si, <laughs> więc no nawet chociażby na sesję ślubną, taką właściwie rocznicową, a może tak, coś takiego. Poszła do lumpeksu odtworzyć stylizację Angeliny Jolie, taką casualową stylizację, a wychodzi z suknią ślubną łamane na koktajlową <laughs> za całe 60 zł. To według mnie jest idealna definicja lumpeksu. Właśnie to, co często powtarzam, że w lumpeksach nie mieć jakichś super oczekiwań, tylko po prostu być otwartym na to, co mają one nam do zaoferowania. A ten dzisiaj miał do zaoferowania dla mnie suknię ślubną, właściwie suknię powiedzmy na moją rocznicę ślubną. Zobaczycie, jak się w niej prezentuje na pewno na Instagramie, na moim profilu, którego Wam jeszcze tutaj nie podawałam, Niecodzienni, w którym relacjonuję wszystkie nasze takie większe podróże. Może nie te po Polsce, bo po Polsce jeździmy non-stop praktycznie z Danielem, jak dzisiaj na przykład jesteśmy w Katowicach. Tego oczywiście, tego typu wyjazdów oczywiście nie relacjonuję, ale jak na przykład byliśmy ostatnio na Sycylii, zaraz wyjeżdżamy do Hiszpanii, po Hiszpanii wyjeżdżamy do Chorwacji i wiele innych miejsc, to te wszystkie podróże na pewno zobaczycie na profilu Niecodzienni, na Instastory. Aparat się rozładował, więc kończymy telefonem. Ja na końcu powiem jak zwykle, subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego. Ja idę z tą moją piękną kiecuszką. <laughs> Zgodnie z zapowiedzią nagrywam odcinek po odcinku. Przechodząc zobaczyłam, że różnią się one tym. Tu jest taki case teraz, że no chyba nie.